Myślę, że fajnym podsumowaniem tego jest to, co kiedyś powiedział Jack Ma, założyciel Alibaby. 95% danych, które zbieramy, nie wiemy, do czego ich wykorzystać. Zbieramy te dane i przyjdzie taki dzień, że będziemy wiedzieli, jak je wykorzystać.
Dzień dobry wszystkim, witaj Piotrze.
Witam serdecznie, Pawle.
Nawet nie będę próbował mówić, który to już odcinek, bo pokiełbaszę coś tak jak ty dwa odcinki temu, ale z całą pewnością tak, jesteśmy w nowej serii, w której koncentrujemy się nad tym, co dalej. Zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, to może takie pytanie, co teraz? Czy może słyszałeś jakieś dobre wiadomości, którymi na dzień dobry możemy się ze wszystkimi podzielić?
Wiesz co, wiadomości jest dużo i chyba zgodnie z tym, co przewidywaliśmy, są one w większości średnie. Ale jak pytasz mnie o coś pozytywnego, ja mam takie wrażenie, że ostatnie dni natłok różnego typu materiałów internetowych, kolejnych publikacji pokazuje, że chyba już społeczeństwo odnalazło się w przekazie. Co ja widziałem zestawienie, że w Polsce w tym tygodniu 220 parę webinarów już się dzieje. Więc słuchaj, ruszyliśmy do internetu i to, o czym mówiliśmy 6 tygodni temu na samym początku, że przyjdzie nam się odnaleźć w nowej rzeczywistości wirtualnej, prawdopodobnie się nie dzieje. A ty? Jakieś dobre newsy na dzisiaj?
Wiesz co, tak, ja mam dwa bardzo dobre. Jeden to jest gorąca wiadomość wczoraj. Pewnie do ciebie też dotarła informacja, że Microsoft zainwestuje w Polsce $1 miliard w polską Dolinę Cyfrową. Myślę, że to jest genialna wprost wiadomość, kapitalny skok do przodu. No, obserwujmy, co się będzie dalej działo. Myślę, że wiele firm, wiele biznesów będzie mogło też na tym ruchu skorzystać. A drugie, tak wiesz, zerkam przez okno i tak sobie myślę, fajnie, że wreszcie spadł deszcz.
<laughs> Tak, z małych rzeczy się warto cieszyć. Przygotowaliśmy na dzisiaj ciężki kawałek do zgryzienia.
No tak, dlatego na początku musiały być te pozytywy, bo teraz będzie już bardziej mrocznie.
Tak, zastanawialiśmy się, o czym chcielibyśmy porozmawiać, o czym warto dzisiaj porozmawiać i wrzucamy dzisiaj do tak zwanego garnka trudne pytanie. Ile prywatności chcemy oddać swojego własnego poczucia bezpieczeństwa i pewnie faktycznego bezpieczeństwa po to, żeby żyć w świecie, który jest bezpieczny pod względem zdrowotnym. Innymi słowy, zaczyna się zalew różnego typu technologii i pomysłów, które mają sprawić, żebyśmy byli bezpieczni. I to, co mnie jakby przywołało do tej myśli, to jest, słuchajcie, aplikacja, która w Chinach została już odpalona kilka tygodni temu. Ja niedawno czytałem o niej. Jest ona w swojej konstrukcji bardzo banalna. To znaczy, wchodząc do sklepu, i pewnie już dalej te aplikacje dalej ewoluują, wchodząc do sklepu robimy zdjęcie obrazka, który jest przy drzwiach sklepowych i aplikacja identyfikuje, cóż to jest za sklep.
pamiętając o tym, kto w tym sklepie był wcześniej, informuje nas, czy w przeciągu 2 tygodni przed dniem naszego wejścia do tego sklepu był ktoś, u kogo później zdiagnozowano wirus. I teraz co tu się dzieje? No dzieje się w zasadzie tyle, że w telefonach, w których mamy dzisiaj aparaty, lokalizację, internet i pełną komunikację i wiele sposobów na to, żeby nas w jakiś tam sposób śledzić, dokładamy kolejną aplikację, która już absolutnie, totalnie łączy jakiekolwiek nasze kontakty z innymi osobami. No i właśnie, Pawle, co ty o tym myślisz?
Wiesz, ja zastanawiam się, na ile to jest nowa sytuacja, bo ja mam wrażenie, że myśmy część naszej prywatności oddali już trochę czasu temu. To jest akurat konkretna aplikacja, która adresuje konkretny temat, który się dzieje tam od paru tygodni czy paru miesięcy, czyli epidemię koronawirusa. Ale kilka przykładów. No to, że jak doskonałe są już dzisiaj systemy rozpoznawania twarzy i na jaką skalę są one chociażby w przytoczonych przez ciebie Chinach stosowane dosłownie na ulicy, no to o tym już mówimy od paru lat. Ja pamiętam, że dla mnie takim szokiem był 2018 rok, kiedy okazało się, że chińscy funkcjonariusze Straży Kolejowej czy Policji Kolejowej zostali wyposażeni w chińską wersję Google Glass. Nie wiem, czy pamiętasz, jak miał wyglądać ten zaprezentowany przez Google'a wynalazek w 2013 roku. No miały to być właśnie takie okulary, które są wyposażone w kamerkę, w system rozpoznawania twarzy. To wszystko jest powiązane z jakimś tam rozwiązaniem chmurowym, z którego ściągane są dane na temat człowieka, na którego patrzymy, a którego te okularki identyfikują. No i potem w przypadku tamtej historii Google'a, no to trochę przycichło. Były nawet głosy, że to jest kompletnie nietrafiona innowacja i nie ma przyszłości. Po czym wypłynęło to ponownie w 2018 właśnie roku w formie GlassMe. Tak się nazywają te chińskie okulary. No i one działają dokładnie tak, jak miały działać Google Glass. Możliwości, które dają te okulary, no są nieprawdopodobne. Chiński funkcjonariusz czy funkcjonariuszka, patrząc na człowieka na ulicy, jest w stanie zidentyfikować tę osobę w ciągu 3 sekund. Druga rzecz, jeżeli nam się wydaje, że to są gdzieś odległe Chiny, gdzie prawa człowieka i tak dalej nie są traktowane może z aż taką atencją jak chociażby w Unii Europejskiej, to poszukaj sobie w necie informacji o projekcie Alicem. To jest projekt francuski, gdzie bardzo podobne oprogramowanie jest instalowane w kamerach telewizji przemysłowej i oficjalnie ma pomagać w identyfikowaniu na ulicy osób, które są albo poszukiwane przez policję, albo stanowią zagrożenie terrorystyczne, więc cel jest oficjalnie szczytny. Oficjalnie baza danych będzie zawierała tylko i wyłącznie zdjęcia tych właśnie poszukiwanych osób. Oficjalnie. Także myślę, że trochę takich rzeczy się już dzieje.
Tak, ale ja specjalnie ten przykład podniosłem, ponieważ zobacz, no już od dłuższego czasu możemy kupić na przykład jakiegoś smartwatcha, który mierzy nasze tętno, identyfikuje naszą lokalizację, albo na przykład każdy biegacz, i tu możemy się chwilę pośmiać, ja się też mogę pośmiać, bo dużo biegam, każdy biegacz musi mieć przecież aplikację, która liczy dokładnie, określa mapę, tętno nasze i czas. No tak, i pełne informacje rzeczywiście ładujemy do sieci, nie? Jak sobie wejdziesz na stronę Stravy albo Endomondo, albo jakiegoś Polara, to dokładnie możesz odśledzić, w jakim okresie, skąd dokąd biegam, więc możesz znaleźć miejsce mojego zamieszkania, co więcej możesz wyśledzić, kiedy mnie tam regularnie nie ma, bo właśnie biegam. No tak, tylko te wszystkie rzeczy, o których do teraz powiedzieliśmy, to są w jakiejś mierze rzeczy, na które decydowaliśmy się bardzo świadomie, ale też bardzo świadomie mogliśmy się nie decydować. Spora grupa osób, też pewnie ci, którzy nas oglądają, kont na Facebooku do dzisiaj na przykład nie ma, czy nie używa komunikatorów różnego typu, bo mówi, że im jest to niepotrzebne, bo nie chcą mieć kamery, bo nie chcą udostępniać swojej lokalizacji i kilku innych rzeczy nie chcą robić, chroniąc swoją prywatność. I stąd początek naszego spotkania, bo słuchaj, chroniąc się przed koronawirusem, będziemy najprawdopodobniej zmuszeni do tego, żebyśmy właśnie wchodząc do tego przysłowiowego sklepu, o którym mówiłem w Chinach, strzelili tą fotkę, bo ta fotka nie jest tylko i wyłącznie po to, żebyśmy my byli bezpieczni, ale tak, żebyśmy to bezpieczeństwo komuś gwarantowali. To znaczy, jeżeli my zachorujemy za 8 dni, to wszyscy ci, którzy byli w tym sklepie, mają dostać informację, że my prawdopodobnie będąc w tym sklepie 8 dni wcześniej, już mogliśmy zarażać i zarazić także ich. I to już nie będzie tylko i wyłącznie nasz wybór, czy my sobie tego smartfona kupimy i wgramy w niego Facebooka, który będzie nas świetnie śledził, tylko rzeczywiście skala tego wydarzenia może być daleko, daleko szersza. A świat zna trochę takich wypływów informacji wrażliwych, prawda?
Zna ich bardzo wiele, natomiast wiesz, zadam ci trochę prowokacyjne pytanie. Wiesz, co jest walutą przyszłości?
Data.
Oczywiście, oczywiście, dane. I powiedziałeś przed chwilą coś, z czym się nie zgadzam, mianowicie, że my albo się świadomie godzimy na pewnego rodzaju inwigilację w postaci zbierania naszych danych, albo się świadomie nie godzimy. Natomiast moje doświadczenie jest takie, że większość osób absolutnie nieświadomie się godzi na to, by płacić swoimi danymi za coś, co wygląda na darmowe. No bo ile płacisz za korzystanie z Google Maps na przykład?
No tak, oczywiście w złotówkach nie płacę nic, poza tym, że udostępniam informacje na temat tego, jak się zachowuję.
Oczywiście i to są właśnie te dane, które od bardzo wielu lat już są tak naprawdę gromadzone przez różnego rodzaju korporacje. Są gromadzone w wielu celach. Jedno to jest oczywiście analityka tych danych, wyciąganie wniosków na temat zachowań konsumenckich, lepsze dostosowywanie produktu czy usługi do tego, jak ona później jest wykorzystywana. Ale z drugiej strony też przecież na tych danych zapuszczane są algorytmy uczenia maszynowego, uczenia głębokiego, które stanowią podstawę do tworzenia, no, głośny ostatnio temat sztucznych inteligencji. Więc moim zdaniem to zbieranie danych w zamian za udostępnianie nam darmowych na pozór usług, to się dzieje od bardzo dawna, a wiele osób nie ma tej świadomości, że jednak płaci.
Mhm. Ale słuchaj, wiesz co, bo to w fajnym kierunku idzie rozmowa. Może spróbujmy zadać sobie w takim razie kolejne trudne pytanie. Z jakimi potencjalnymi ryzykami wiązać się może to, że dane o nas, o naszych zachowaniach, o naszych bliskich, o naszych biznesach w sposób nieświadomie rozpływają się w świecie sieci?
Wiesz, to dla mnie tutaj można powiedzieć, są dwie warstwy, jeżeli chodzi o odpowiedź na twoje pytanie, bo jedna warstwa to jest taka warstwa pod tytułem jak my się z tym czujemy, prawa obywatelskie, demokracja, prawo do zachowania pewnych informacji w poufności, do ochrony swoich danych osobowych. To jest jedna rzecz i bardzo często tutaj argumentem jest, przecież ja nie mam nic do ukrycia, więc dlaczego miałbym mieć coś przeciwko temu, że ktoś zbiera jakieś tam dane, kiedy chodzę po necie, zapisują mi się ciasteczka na kompie i dzięki temu ktoś dopasowuje lepiej reklamy, więc zamiast oglądać reklamy rzeczy, które mnie nie interesują, no to te reklamy są lepiej dopasowane do moich zainteresowań. I to jest taka warstwa zupełnie, zupełnie niewinna. Bardziej problematyczna jest inna warstwa, mianowicie jakiego rodzaju inżynierię społeczną można uprawiać, mając dostęp do tych danych. I tutaj daleko sięgać nie trzeba, przecież dosłownie parę lat temu głośno było i dalej głośno jest o Cambridge Analytica, gdzie okazało się, że na bazie bardzo sprytnie przeprowadzonej analizy zachowań Facebookowiczów udało się w taki sposób profilować przekazywane im informacje i stała właśnie za tym firma o nazwie Cambridge Analytica, że możliwe było w jakimś wymiarze wpływanie na decyzje wyborcze w przypadku wyborów prezydenckich w Stanach i decyzje referendalne, jeżeli chodzi o głosowanie nad Brexitem, bo właśnie w tych dwóch głośnych kampaniach wykorzystywano algorytmy Cambridge Analytica. I to już się robi wtedy bardzo mało zabawny temat, bo nawet jeżeli my jednostkowo nie mamy nic do ukrycia i machamy ręką, a niech se ktoś zbiera, to potem się okazuje, że na bazie tych zebranych danych można manipulować decyzjami ogromnych grup ludzi. I są głosy po Cambridge Analytica, że tak naprawdę cała ta historia to jest gwóźdź do trumny demokracji, bo za chwileczkę, jeżeli będziemy w stanie zmanipulować dużą część wyborców, umiejętnie podsuwając im takie informacje, które będą skłaniały ich do głosowania na daną opcję, no to mamy poważny problem. Bo może słowo wyjaśnienia dla tych jeszcze, którzy nie interesowali się i nie wgryzali w Cambridge Analytica. To, co było najbardziej sprytne w działaniu tych algorytmów, to było wychwycenie na Facebooku takiej grupy użytkowników tego portalu, która jest raczej zdecydowana, że chciałaby na przykład zagłosować na Trumpa, ale jest bierna, więc nie pójdzie do urn.
I tak profilowano przekazywane im informacje na Facebooku, żeby dużo tam było takich rzeczy, które jednak ruszą ich z przysłowiowego fotela i zaprowadzą do urny, gdzie mieli oddać głos na Trumpa. Więc na przykład dostawali dużo informacji o tym, jakie jest zagrożenie dla miejsc pracy w Ameryce ze strony meksykańskich imigrantów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli wyobrazisz sobie taką socjotechnikę zastosowaną na skalę masową, no to jest odpowiedź na pytanie, co jest tak naprawdę groźnego w wykorzystywaniu później tych niewinnie zgromadzonych danych.
Znaczy ja myślę, że my dzisiejszy odcinek też trochę taką socjotechnikę teraz uprawiamy, bo zaczęliśmy od tego, żeby powiedzieć, świat nas zaraz zaprosi do tego, żebyśmy udostępniali swoje informacje. Teraz mówimy o tym, że udostępnianie informacji może mieć drugie, trzecie, pewnie i piąte dno, którego nie widzimy. A ja dorzucę jeszcze jedną myśl, która pogłębi nas w tym rozważaniu. Już dzisiaj udostępniamy te informacje. I ty powiedziałeś o Facebooku i oczywiście wielu z nas powie, a ja tam nic nie lajkuję, ja tam nie mam konta, albo ja tylko oglądam, nie zachowuję się. Dużo tych reakcji pewnie nie można po mnie zobaczyć. Później możemy nawet powiedzieć, że oglądamy internet, korzystając z internetu, nie zgadzamy się na ciasteczka, więc nikt nas nie obserwuje. Słuchajcie, modeli biznesowych opartych na zbieraniu danych, o których Paweł wcześniej powiedział, dzisiaj jest mnóstwo. No tak się składa, że moja firma buduje teraz projekt platformowy, może wreszcie w którymś odcinku przyjdzie o tym porozmawiać. Natomiast my dostrzegamy, jak wiele platform nas otacza. I na przykład, jeżeli, słuchajcie, zaglądacie do YouTube'a po to, żeby obejrzeć sobie jakiś materiał, nie wiem, wymieniacie kółko w kosiarce, bo szukacie tej informacji, znajdziecie ją na YouTubie, szukacie lekcji językowych albo oglądacie muzykę, cokolwiek. YouTube doskonale zapamiętuje, czym się bawimy. Później bierzemy sobie, nie wiem, Zalando i szukamy sobie bluzy dresowej, więc oglądamy sobie kolejne produkty, informacje na ten temat się zbierają. Później chcemy gdzieś podjechać, no ale nie chce nam się wędrować, więc co? No weźmy hulajnogę. Hulajnogę sobie na ulicy odstrzelimy kod, przejedziemy te 2 kilometry i już doskonale zebrane są informacje, odkąd, dokąd jechaliśmy, jaki to był długi dystans. Przecież Uber jako firma powstała wtedy, kiedy zaistniała możliwość śledzenia długości przejazdów i nagle okazało się, że taksówki w Nowym Jorku jeżdżą, nie pamiętam, 1700 metrów czy 2300. Wcześniej taksówkarze w żadnej mierze nie udostępniali tej informacji, ale okazywało się, że w rachunkach za taksówki przeważająca część opłaty to jest tak zwane trzaśnięcie drzwiami. I wystarczyło sobie dzięki temu zbudować inny biznes model. Biznes modeli wokół nas, które opierają się na danych dużo głębiej zaszytych niż proste reakcje na Facebooka, jest mnóstwo. I chyba należy spodziewać się, że rzeczywiście tych danych będzie coraz więcej.
Tak, zgadzam się z tym absolutnie. Wiesz, to jest cała ogromna, dzisiaj to jest ogromna branża, to jest ogromny sektor w biznesie tak naprawdę, wszystko co opieramy na danych. Coraz więcej jest firm, które powstają dokładnie na takim mechanizmie, jaki opisałeś, chociażby właśnie Ubera. Ale pamiętajmy też, że gigantyczne pieniądze zarabia się na odpowiedniej analityce tych danych i właśnie formułowaniu wniosków. Przecież już zostawiając Cambridge Analytica na boku, popatrz jak działa Google. Google, który zaczął po prostu jako wyszukiwarka, stał się gigantycznym biznesem zbierającym i zarządzającym danymi, a następnie tworzącym rozwiązania na bazie tych danych. Natomiast wiesz, ja myślę sobie, że to się będzie dopiero rozpędzało, bo wiesz, ja z kolei ty powiedziałeś, że my stosujemy pewną socjotechnikę w tym odcinku. Ja z kolei mam takie poczucie, że ten odcinek będzie na pierwszy rzut oka mało praktyczny, bo zauważ, nie mówimy o narzędziach, bardziej rozmawiamy o pewnym trendzie, ale myślę, że to, co jest piekielnie istotne w tym trendzie i o czym powinniśmy pamiętać, to jest to, że jedną z przyczyn, dlaczego pojawiają się te osławione czarne łabędzie, czyli to, czego nie byliśmy w stanie przewidzieć albo uznaliśmy to za tak nieprawdopodobne, że nie przygotowaliśmy się na taki scenariusz. Jedną z przyczyn jest to, że my nie doceniamy postępu geometrycznego, który się wokół nas dzieje, a na przykład takie rzeczy jak ilość danych, postęp technologiczny w obszarze wielu technologii, które dzisiaj wydaje się dopiero raczkują, on ma właśnie charakter wykładniczy, a nie liniowy. No i to jest potem taka nieprzyjemna chwila, kiedy my patrzymy na to rozpędzające się zjawisko. Nasze pierwsze wrażenie jest, tyle szumu o nic, nic z tego się nie zdarzy, a potem nagle się okazuje, że to się jednak dzieje. I ja myślę, że tak jest też z tematem, o którym my dzisiaj rozmawiamy, więc nawet jeżeli on na pierwszy rzut oka się wydaje mało praktyczny i bardziej filozoficzny, to w mojej ocenie on za chwilę przyniesie nam całą gamę różnego rodzaju zaskoczeń. Koronawirus i to, w jaki sposób monitorowanie na przykład przemieszczania się ludzi, bo przypomnę Ci, że w Polsce przecież też był ten pomysł, żeby operatorzy telefonii komórkowej udostępniali dane lokalizacyjne z naszych telefonów, żeby można było łatwiej panować nad kwarantanną. Ja myślę, że to jest tylko wierzchołek góry lodowej, bo my w całej masie różnego rodzaju technologii za chwilę zobaczymy dokładnie to, o czym dzisiaj rozmawiamy. Co umożliwiają dane, jak niesamowite przyspieszenie nastąpi w niektórych obszarach, no i w jak wielu wypadkach my i nasze biznesy będziemy tym zaskoczeni. Prześledźcie sobie trochę tych technologii wykładniczych. Oczywiście mechanizmy uczenia maszynowego, uczenia głębokiego na sieciach neuronowych, sztucznej inteligencji to jest jeden temat. Innym tematem jest oczywiście cała rzeczywistość wirtualna i rzeczywistość rozszerzona. Jeszcze inny temat to druk 3D, który istnieje od dziesięcioleci już tak naprawdę jako technologia, ale dopiero w ostatnich latach zaczął przybierać zadziwiające formy, gdzie zaczęliśmy drukować między innymi z metalu, zaczęliśmy drukować z tak zwanego bioatramentu. Wyobraź sobie, w Izraelu Taki eksperyment wykonano, gdzie udało się wydrukować model ludzkiego serca, korzystając z bioatramentu, czyli z tkanek własnych pobranych od pacjenta. Bardzo ciekawymi rzeczami jest oczywiście nie tylko robotyka, ale też nanorobotyka. Warto prześledzić blockchain, warto prześledzić Internet of Things, który za chwilę stanie się Internet of Everything, bo możliwości pakowania sensorów i przesyłania danych pomiędzy różnego rodzaju urządzeniami, no to to przyspiesza w nieprawdopodobnym tempie. No i finalnie, wiesz, jak na to sobie popatrzysz, to pamiętaj, że też nasza zdolność do generowania tych danych i ich zbierania rośnie w niesłychany sposób. Każdy samochód jadący w trybie autonomicznym czy semiautonomicznym zbiera przecież przez cały czas i przetwarza dane, które znowu stają się podstawą dla algorytmów uczących się i doskonalących wszystkie te sztuczne inteligencje. To, co my robimy teraz najprawdopodobniej, to nagranie, które realizujemy, to też generuje pewne dane, które będą w jakiś sposób przetwarzane przez firmę, która stoi za rozwiązaniem, z którego korzystamy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Tak, ja myślę, że fajnym podsumowaniem tego jest to, co kiedyś powiedział Jack Ma, założyciel Alibaby. 95% danych, które zbieramy, nie wiemy, do czego ich wykorzystać. Zbieramy te dane i przyjdzie taki dzień, że będziemy wiedzieli, jak je wykorzystać. I to, o czym powiedziałeś, czyli technologia wykładnicza, czyli prawo Moore'a, które od blisko 40 lat potwierdza, że jednak wykładniczo przyrasta moc obliczeniowa, która wreszcie powoduje, że może się wydarzyć ta historia, o których powiedziałeś, czyli okulary, bo jesteśmy w stanie wsadzić teraz w oprawkę okularów mikrochip, który ma wystarczającą moc obliczeniową, żeby przeliczać dane, komunikować się z siecią, rzucać nam tą informację na twarz, żebyśmy byli na czas powiadomieni i tak dalej, i tak dalej. Natomiast zamykając pewną myśl, myślę, warto się nad nią zastanowić. Z jednej strony tak, dzielimy się prywatnymi informacjami i dzielimy się, co chcieliśmy dzisiaj Wam pokazać, dzielimy się od lat. To nie jest nic nowego. Jeżeli teraz powiemy sobie, nie zainstalujemy sobie aplikacji, która śledzi moje położenie celem pilnowania mnie w czasie kwarantanny, to powiedzmy sobie szczerze, od dawna te aplikacje my już mamy w telefonie, godzimy się na nie, często klikamy kolejne zgody w telefonie, nie będąc w ogóle świadomym, że te dane udostępniamy dzisiaj wielu, wielu, wielu osobom. Jak wsiadamy do samochodu i samochód mówi, że jest czwartek, jedziesz dzisiaj na basen, to ja mu tego wcześniej nie powiedziałem, on po prostu ileś razy w czwartek widział, że pojechałem na basen. To się już po prostu dzisiaj dzieje. Natomiast bardzo świadomie musimy sobie zadać pytanie, jakiego typu konsekwencje w całej tej ogromnej zmianie mogą nas dotyczyć i proste powiedzenie nie będziemy instalowali tych aplikacji, to na pewno już nie jest rozwiązaniem. Raczej zadajmy sobie pytanie, jak w tym świecie, gdzie informacje są dostępne i ci, którzy chcą je znaleźć, naprawdę potrafią fantastycznie szperać w internecie i szukać tych informacji, jak sprawić, żeby one były wykorzystywane dla nas w pozytywny sposób, czy dla całej społeczności, a nie w sposób negatywny. Żeby tych przestępstw opartych na wycieku informacji było jak najmniej i żeby nasze decyzje były jak najbardziej świadomie podejmowane, a nie manipulowane przez kogoś. I to właśnie chcieliśmy tym odcinkiem Państwu pokazać. Mamy trochę rekomendacji, Pawle, na dzisiaj?
Mamy, ale wiesz, zanim do nich przejdziemy, to ja jeszcze tylko jedną myśl chciałbym wrzucić do tego podsumowania, bo skupiliśmy się trochę na tym, co zbieranie danych, przetwarzanie danych oznacza dla takiego właśnie statystycznego Iksińskiego, dla ciebie, dla mnie, dla ludzi, którzy funkcjonują w różnych miejscach na świecie. A ja bym wrzucił do przemyślenia jeszcze jedną rzecz, bo faktycznie jakość sztucznych inteligencji, że tak umownie nazwę pewną kategorię programów opartych na mechanizmach uczenia głębokiego i uczenia maszynowego. Jakość tych aplikacji zależy od tego, ile tych danych mamy zebranych i jakie zbieramy. Więc bardzo mi się podoba twój cytat z Jacka Ma, który powiedział, że tak, nie mam pojęcia, do czego mi większość tych danych będzie potrzebna, ale pewnie kiedyś do czegoś się przyda. Wiesz, Chiny jako jeden z pierwszych krajów na świecie zauważyły, że ilość danych, które gromadzimy, przekłada się później na jakość tworzonych programów sztucznych inteligencji i tak dalej. I zaczęli te dane maniakalnie gromadzić. Stany Zjednoczone oczywiście dotrzymują im kroku. I jeżeli popatrzysz na to wszystko z perspektywy globalnej, to już za chwilę sztuczne inteligencje będą bardzo mocno decydowały o konkurencyjności poszczególnych gospodarek. I to jeszcze bardziej moim zdaniem może pogłębić na skalę globalną przepaść pomiędzy tymi krajami, które są technologicznie zaawansowane, a tymi krajami, które zostały w tym wyścigu z tyłu. I dlatego na przykład zacząłem naszą dzisiejszą rozmowę od tego, że dla mnie mega pozytywną informacją jest informacja o tej inwestycji Microsoftu. To nie chodzi o miejsca pracy, tutaj nie chodzi tylko i wyłącznie o ten miliard dolarów, o którym się mówi. Tutaj chodzi tak naprawdę o to, że będziemy trochę bliżej tego świata wysokich technologii i może w tym wyścigu zajmiemy trochę lepszą pozycję. I to jest dlatego pozytywna informacja, od której chciałem dzisiaj zacząć. A rekomendacje masz jakieś?
No tak, ja bym chciał rekomendować, słuchaj, odcinek nasz idzie w piątek, to dobry czas, żeby wieczorem włączyć jakiś film. Ja kiedyś ten film widziałem w kinie, niedawno wpadł mi znowuż w telewizji, że tak powiem, w ręce, obejrzałem go jeszcze raz i słuchaj, jakby chyba może drugim razem dojrzałem do niego bardziej. Green Book, film, który dostał Oscara w poprzednim roku, albo w 18, albo w 19. Fantastyczna opowieść o dwóch dżentelmenach, jednym czarnoskórym muzyku, wysoko, fantastycznie wykształconym i fajnie poukładanym, aczkolwiek z pewnymi problemami gdzieś tam w życiu, po prostu samotny człowiek. I z drugiej strony Amerykanin włoskiego pochodzenia, który potrafi dać radę sobie ze wszystkim, aczkolwiek może nie do końca rozumie tej przepaści pomiędzy nimi. Fantastyczna opowieść dwóch mężczyzn, którzy potrafią znaleźć fajną relację, o tym, jak oboje docierają gdzieś tam do siebie i otwierają oczy na świat. Bardzo gorąco rekomenduję i polecam. Green Book.
To ja się dołożę, tylko ja się dołożę z taką kombinacją książkowo-filmową, bo rozmawialiśmy dzisiaj o tematach, które w niektórych aspektach no, wyglądają trochę jak science fiction, tyle że nie ma w tym już fiction, a jest tylko i wyłącznie science. Więc ja jednak z science fiction rekomendację chciałem przedstawić. Książka plus film oparty na tej książce. Po pierwsze Stanisław Lem, Solaris i dowolna z dwóch ekranizacji, albo Stevena Soderbergha z George'em Clooneyem, bardziej znana, albo bardzo ciekawa sprzed lat Andrzeja Tarkowskiego. Drugi duet, który mi się niezwykle podoba, to wielki swego czasu adwersarz Lema, Philip K. Dick, fantastyczny autor science fiction ze Stanów Zjednoczonych. Napisał kiedyś taką powieść, no, nowelkę bardziej, która się później rozbudowała, czy androidy marzą o elektrycznych owcach. Czy wiesz, jaki genialny film powstał na bazie tej książki? Blade Runner Ridleya Scotta z 1982 roku z ikoniczną rolą niezapomnianego Rutgera Hauera, z Sean Young i z Harrisonem Fordem w rolach głównych. Także polecam wam te dwa duety literacko-filmowe, tak żebyśmy się zagłębili trochę w ten świat przyszłości, który jeszcze raz podkreślę, coraz mniej w nim jest już fiction, a coraz więcej science.
Okej, to cóż. Na dzisiaj dziękujemy. Dziękujemy Wam za to, że nas oglądacie i zapraszamy do komentowania. Ostatnio tych komentarzy trochę mniej się zrobiło, więc nie wiem, czy już nas mniej oglądacie, czy my mniej przestajemy Was interesować. Zapraszamy gorąco do komentarzy i do zobaczenia niebawem.
Świetnego weekendu życzymy. Na razie.